Rasbora klinowa. Gatunek stadny, nie mający za dużych wymagań środowiskowych w zbiorniku. Samica ma pogrubioną część brzuszną, a samiec jest smuklejszy. Samce są bardziej wybarwione. Jest to rybka z rodziny karpiowatych, dosyć łatwa do rozmnażania. Woda P H pięć sześć, średnio twarda, a temperatura od dwudziestu sześciu do dwudziestu ośmiu. Zaleca się w akwarium, żeby były korzenie, szyszki olchy bądź też liście dębu. Pokarm roślinny na przemian ze zwierzęcym. Rasborki nie bardzo przepadają za ostrym oświetleniem. Jest to przyjemna rybka pływająca w stadzie, podobnie jak neon. Bardzo ładnie się prezentuje w zbiorniku, zarówno większym, mniejszym. Składa ikrę na, na liściach. Jak chcemy odchować młode, to powinniśmy takiego liścia przenieść do kotnika. Po około siedmiu dniach wykluwają się maluchy.